Jak ciekawie spędzić sobotnie popołudnie? Na trakcie, odpowiadają pracownicy Centrum Turystyki Kulturowej Trakt i w każdą letnią sobotę zapraszają na spacer z przewodnikiem. Każdy spacer będzie wiódł inną trasą, każdy będzie miał inny motyw przewodni. piętnastego czerwca powędrujemy Poznańskim Szlakiem Kobiet, informuje Marcin Słomiński.
W ramach tej trasy przypominamy postaci poznanianek czy kobiet związanych z Poznaniem, bo niekoniecznie były to poznanianki, od najdawniejszych czasów i od tej pierwszej w ogóle znanej z historii Polski kobiety, czyli od Dobrawy, poprzez różne pokolenia kolejnych kobiet, które zasłużyły się jakoś dla historii miasta albo robiły coś wyjątkowego w powiązaniu z Poznaniem. To nie tylko monarchinie, władczynie, czy na przykład żona jednego z burmistrzów poznańskich, ale też w bliższych nam czasach na przykład profesorki Uniwersytetu Poznańskiego przedwojenne i całkowicie współczesne, te, które odkrywają ślady tych swoich poprzedniczek, dawnych poznańskich kobiet. Inauguracja tej wycieczki, tej, tej, tej trasy w zeszłym roku była związana oczywiście z Rokiem Kobiet. Kontynuujemy to również w tym roku. Podkreślam rolę właśnie profesorek uniwersytetu, bo wpisujemy się też w rocznicę obchodów Uniwersytetu Poznańskiego.
Wycieczka rozpocznie się o siedemnastej przed katedrą i będzie dość długa. Koniecznie proszę więc włożyć wygodne buty i zabrać butelkę wody. Informacje o kolejnych sobotnich wycieczkach po trakcie królewsko-cesarskim znajdą Państwo na stronie internetowej Centrum Turystyki Kulturowej Trakt. Przypominamy, że wycieczki są bezpłatne i odbywać będą się w każdą letnią sobotę aż do września.